Proszę Państwa, wyjechałem na ten trzeci łączony. I nie był załadowany, bo ładowałem na ten sam samochód. Także musiałem zdać zwroty i podstawić się na załadunek. A najlepszy numer tego wszystkiego jest taki, że mam miejsc paletowych 9, palet 25. Spojrzałem na to wszystko, mówię, pół samochodu. Widziałem to wszystko, mówię, to same głupoty, jakieś stędy. Pół samochodu na dwa sklepy. Mówię, nie no spoko, mówię. Że w ogóle jest sens z tym jechać, to już w ogóle inna para kaloszy. No i na Szwedzkiej byłem i jadę z powrotem na tą Szwedzką i ze Szwedzkiej później jadę na Brwinów. Także łączenie po prostu luks. Na pewno ktoś siedział i ostro myślał nad tym łączeniem. Myślę, że nawet się nie zastanawiał. No ale kurde, no z Brwinowem, no cokolwiek innego po drodze, ale no Brwinów, na serio? A, myślę, że by tak małpę by jakby posadził przy biurku i kazał jej łączenie <laughs> zrobić, to by chyba tak nie zrobiła. Ale dobra, co tam. Nie ma inaczej, trzeba jechać i co zrobić. Także lecę, pędzę. Dobrze, że chociaż pogoda jest ok. Godzina taka przed 12, więc nie spodziewam się gigantycznych korków. Chyba kto już do pracy miał dojechać, to dojechał, więc teraz jest taka godzina w miarę taka w porządku, więc powinno się udać tą Wisłę przekroczyć jakoś po ludzku. Także bądźcie na bieżąco, bo myślę, że na sklepie to nie zbałamucę więcej jak 10 minut pewnie tego wszystkiego na tej Szwedzkiej. No, miłego dzionka. Do usłyszenia.